Prorok Jeremiasz w drugim rozdziale swojej księgi zapisał takie oto słowo skargi i oskarżenia ze strony Boga Izraela. Gdyż mój lud popełnił dwojakie zło. Mnie źródło wód żywych opuścili, a wykopali sobie cysterny, cysterny dziurawe, które wody zatrzymać nie mogą. Ta Boża skarga jest wyrazem bólu, jaki Bogu zadał naród Izraela. Ale jest też wyrazem smutku, wynikającego z tego, że ludzie są tak głupi, że to, co święte i doskonałe, potrafią zamienić na coś, co jest dziurawe i nieprzydatne do niczego. Bóg mówi, że lud Izraela popełnił dwa przestępstwa. Po pierwsze, opuścił źródło wód żywych, czyli Boga. Jak to się stało? Jak to jest możliwe, żeby, żeby ludzie opuścili żywego Boga? Łatwo nam mówić i łatwo nam oceniać wydarzenia sprzed prawie trzech tysięcy lat. Ale pomyślmy i spróbujmy całą tę historię zobaczyć na, na kanwie tego, co dzisiaj przeżywamy, na kanwie życia Kościoła. Czy naprawdę jest tak, że nie widzimy ludzi, którzy opuszczają żywego Boga, którzy opuszczają źródło żywych wód, którzy zaczynają żyć swoim własnym życiem, którzy zaczynają podejmować decyzje bez jakichkolwiek zwracania uwagi na to, co Bóg powiedział? Czy nie widzimy takich ludzi, którzy żyją po prostu tak, jak chcą? Dlaczego tak się dzieje? Ja myślę, że Boże Słowo daje nam odpowiedź. Otóż kiedy Jezus rozmawia z Samarytanką, to w jakimś momencie tej, tej rozmowy padają niezwykłe słowa. Otóż Pan Jezus mówi do Samarytanki, że Bóg szuka takich, z którym mógłby mieć społeczność w duchu. Bóg szuka ludzi pełnych ducha, aby się im objawiać, aby mieć z nimi relacje.
Co, o czym to mówi? Ta wypowiedź Jezusa wskazuje, że aby mieć z Bogiem społeczność, nie wystarczy być człowiekiem religijnym. Nie wystarczy wierzyć w pewne doktryny, ale trzeba być człowiekiem, który głęboko w swoim jestestwie doznał autentycznej przemiany. Biblia mówi, że taki człowiek narodził się na nowo. Oj, wielu chrześcijan dzisiaj powie, tak, my jesteśmy narodzeni na nowo. Nieprawda. Nieprawda. Jeszcze raz powiem, nieprawda. Dzisiaj bardzo niewielu chrześcijan jest narodzonych na nowo, a wielu twierdzi, że są narodzeni na nowo, ale ich deklaracje nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Nic. Dlaczego tak mówię? Ano dlatego, że człowiek narodzony na nowo to człowiek, który żyje nowym życiem. Podkreślam, nowym życiem. Czym charakteryzuje się nowe życie? No tym, co charakteryzowało samego Chrystusa. My rodzimy się przecież z wody i z ducha. Rodzimy się do tego, żeby stać się uczniami Jezusa Chrystusa. Uczymy się od Jezusa Chrystusa. Mamy dostęp do Ojca przez Jezusa Chrystusa. Jesteśmy bezpieczni w Jezusie Chrystusie. Jesteśmy zbawieni w Jezusie Chrystusie. Człowiek wierzący bez Jezusa Chrystusa nie istnieje. Nie ma ludzi wierzących, którzy nie wierzą w Jezusa Chrystusa. A nie ma ludzi wierzących, którzy nie narodzili się na nowo. Bo w co mają wierzyć ci, którzy się na nowo nie narodzili? Którzy nie mają nowej osobowości? W co oni mają wierzyć, skoro oni nie wiedzą, co to jest nowe życie? I tu kryje się tajemnica, dlaczego ludzie uważający siebie za wierzących tak łatwo porzucają Boga. Bo Go nie znają, bo nie wiedzą, z kim mają do czynienia. Bo im się tylko wydaje, że poznali kiedykolwiek Boga.
Dlatego tak łatwo porzucają Boga. A dlaczego porzucają Boga? I tu jest też niezwykle ważna rzecz. To jest drugi zarzut, który Bóg postawił Izraelowi. Wykopaliście sobie cysterny, cysterny dziurawe, które wody zatrzymać nie mogą. Ludzie opuszczają Boga, ponieważ, powiedzmy to głośno, są rozczarowani Bogiem. Rozczarowani życiem z Bogiem. Oczywiście oni nie żyli z Bogiem, ale ktoś im tak powiedział, ktoś ich tak nauczył i oni się rozczarowali. Człowiek rozczarowany Bogiem to też nie jest człowiek, który od razu chce żyć złym życiem, nieprawda. Izraelici opuścili Boga, ale w ich mniemaniu oni poszukiwali czegoś właściwego, czegoś dobrego. Dlatego zamiast źródła wód żywych, którego nie poznali, z którego nie korzystali, wykopali sobie cysterny i sami zdecydowali, że naleją tam sobie wody. Sami zabezpieczą swoje potrzeby. To jest religia. Tak działa religia. Ludzkie starania, ludzkie zabiegi. To wszystko prowadzi do tego, że człowiek próbuje do tej dziurawej cysterny nieustannie wlewać swoje uczynki. Ale ona jest dziurawa. Ona jest dziurawa i wszystko z niej wycieka i nic nie zmienia się w życiu człowieka, bo nie może się zmienić. Uczyniono wielu ludziom straszną krzywdę, zapewniając im ich, że są wierzącymi ludźmi. Zapewniając ich często, że są narodzeni na nowo, bo podnieśli rękę na wezwanie, bo wyszli do przodu i jakąś regułkę wypowiedzieli, bo ktoś się o nich pomodlił. Czy Biblia nie uczy nas, że człowiek narodzony na nowo to ten, który najpierw uwierzy? Czy Biblia nie mówi nam, że ten, który uwierzy, najpierw wyznaje swoją winę? Najpierw odwraca się od tego, co w jego życiu było przeklęte i złe? Bo jak ma uwierzyć temu jedynemu prawdziwemu Bogu, skoro nie odwraca się od starego życia, bo uznaje, że ono było dobre? I kiedy następuje nowe narodzenie, wszystko się zmienia w człowieku. Człowiek zaczyna rozumieć rzeczy, których nie rozumiał. Zaczyna widzieć rzeczy, których nie widział. Zaczyna być duchowym człowiekiem. I z duchowym człowiekiem Bóg zaczyna mieć relacje. Bóg zaczyna rozmawiać z duchowym człowiekiem.
I ten człowiek w zdumieniu rozgląda się wokół siebie i mówi, jak ja tego mogłem nie widzieć? Jak ja tego mogę nie wiedzieć? Jak ja tego mogę nie rozumieć? Jak to się stało, że przez tyle lat pobytu w Kościele niczego takiego nie zauważyłem i nikt mi tego nie wyjaśnił, nikt mi tego nie powiedział. Jak to jest możliwe? Jakże często piszą do mnie ludzie, mówią, pastorze, jak to jest, że ja przez tyle lat słyszałem, słyszałam różne rzeczy, nikt mi nie powiedział prawdy. Ja byłem, ja byłam przekonana, że to, w czym tkwię, to jest właśnie prawda. Domyślacie się, że pewnie większość z tych ludzi to katolicy, ale nie tylko. Oj, zdziwilibyśmy się wszyscy, jak wielu protestantów odkrywa Ewangelię. Odkrywa Ewangelię o Jezusie Chrystusie. Odkrywa prawdę o tym, że nigdy nie narodzili się na nowo. To smutne. Nie bądź rozczarowany Bogiem. Bo jeśli twierdzisz, że jesteś rozczarowany Bogiem, to znaczy, że nigdy Boga nie poznałeś. Nigdy Boga nie poznałaś. Tylko wam się wydawało. Ktoś was oszukał, świadomie czy nieświadomie, to już nie moja sprawa. Ktoś wam sprzedał nieprawdziwą Ewangelię, kłamliwą Ewangelię. Bóg chce mieć z tobą i ze mną społeczność. Dlatego Bogu zależy na tym, żebyś narodził się na nowo, żebyś narodziła się na nowo. Bo wtedy ma z tobą społeczność. W przeciwnym wypadku będziesz ciągle rozczarowany, rozczarowana, będziesz ciągle odwracała się od Boga i wykopywała własną studnię, aby tam zgromadzić wszystko, co jest potrzebne do życia i do pobożności. Ale ta cysterna jest dziurawa. Ten basen szybko się okazuje pusty. I bardzo wielu ludzi do tego basenu skacze na główkę, a on jest pusty. I robią sobie krzywdę. Tylko w Jezusie Chrystusie możesz mieć prawdziwe życie. Nie chodź rozczarowany Bogiem, ale przylgnij do prawdziwego Boga. Amen.